Nazywam się Joanna Rentowska i jestem edukatorką w Centrum Sztuki Współczesnej Zamek Ujazdowski w Warszawie. Pracuję tam już od 25 lat, w związku z tym jest to miejsce, z którym jestem związana od początku mojej pracy zawodowej. Czym jest dla mnie sztuka? Przede wszystkim jest przestrzenią wolności. Żyjemy w świecie, kiedy jesteśmy coraz bardziej ograniczani. Pracujemy w systemach korporacyjnych, nasza przestrzeń publiczna też jest coraz bardziej ograniczana. W związku z tym sztuka jest wolnością, taką formą wypowiedzi, która w żaden sposób nie jest ograniczana żadnymi normami narzuconymi z góry. Jest to dla mnie szczególnie istotne jako edukatorki, dlatego że edukacja związana ze sztuką też nie jest ograniczana w żaden sposób. Nie musimy pilnować się programów nauczania, a artyści poruszają się w tylu sferach naszego życia, że możemy mówić o wielu istotnych dla naszego życia sprawach. I dzięki temu możemy dawać naszym odbiorcom, młodym i starszym, poczucie, że ich wypowiedzi są ważne, istotne i akceptowane z tego względu, że właśnie są wypowiadane w przestrzeni zwanej kulturą czy też sztuką. Mój wybór mojego zawodu był dla mnie ważny od czasów szkoły średniej. Pracowałam z dziećmi i po prostu podjęłam studia o kierunku animacja kultury i propozycja pracy w Centrum Sztuki Współczesnej bardzo mnie zaskoczyła. Współpracowałam w czasach studenckich z Zamkiem Królewskim i zaproponowano mi podjęcie pracy w Centrum Sztuki Współczesnej. I okazało się, że rzeczy, które miałam na studiach i wydawało mi się, że nigdy nie przydadzą mi się w moim życiu, nagle zaczęły być dla mnie istotne i ważne. Dzięki ukochanemu mojemu dyrektorowi Wojciechowi Krukowskiemu, który przez 20 lat był związany z Centrum Sztuki Współczesnej, mogłam stworzyć dział nazywany programem edukacji i miałam ogromną swobodę w kształtowaniu tego programu. Dzięki temu poznałam wielu wspaniałych artystów, podejmowałam z nimi współpracę przy różnych projektach i dawało mi to ogromną, ogromną satysfakcję. Mówienie o kulturze i sztuce w kontekście sztuki wysokiej czy niskiej obecnie moim zdaniem nie ma większego sensu, dlatego że artyści świadomie jakby żonglują tymi obszarami kultury i sztuki w swoich działaniach. I dla mnie takim ciekawym przykładem i inspiracją do działań jest polski artysta Paweł Althamer, którego działania trudno jakby zakwalifikować, czy one się znajdują w przestrzeni kultury wysokiej, czy też niskiej. Dlatego że podczas jednego ze swoich projektów Paweł Althamer totalnie zdemolował galerię, którą mu udostępniono i zaprosił tam ludzi bezdomnych, by mieszkali. Natomiast jego sztuka obecnie, ponieważ tak jak każdy artysta przeszedł różne fazy swojej działalności artystycznej, jest dla mnie ogromną inspiracją, dlatego że to, co w tej chwili robi Paweł Althamer, nazywamy rzeźbą społeczną. Artysta zaprasza do współpracy Z różnego rodzaju społeczności, społeczności wykluczone, społeczności, które z pozoru nie są zainteresowane sztuką. Jego takim znanym projektem sprzed lat jest Bródno 2000, kiedy zaprosił do współpracy sąsiadów z bloku, w którym mieszkał na Bródnie, dzielnicy, jednej z dzielnic Warszawy, do tego, żeby określonego dnia o określonej godzinie zapalili lub zgasili światła, tak żeby w efekcie powstał świetlny napis 2000. Do tego projektu zaangażował nie tylko sąsiadów, ale też harcerzy, różnych społeczników. I stało się to takim wydarzeniem społecznym, gdzie przybyło mnóstwo ludzi na obejrzenie efektu tego projektu. Ja też tam byłam i powiem, że było to raczej wydarzenie ludyczne niż jakieś, żebyśmy mogli je nazywać sztuką wysoką. Ludzie bawili się, tańczyli, jedli grochówkę, były pokazy sztucznych ogni. Było mnóstwo, mnóstwo ludzi. Paweł Althamer na przykład w 2009 roku stworzył grupę ze swoich sąsiadów i polecieli w rocznicę naszych demokratycznych wyborów do Brukseli w złotych kostiumach i złotym samolotem. I to, że Paweł Althamer wchodzi w przestrzenie właśnie społeczne, jest dla mnie istotą sztuki, dlatego że sztuka właśnie ma tę moc docierania do wszystkich ludzi, dawania im poczucia wspólnoty, radości, ale też działania, czy też ekspresji, której nie mogą spożytkować w innych przestrzeniach swojego życia.